Left a good job in a city, working for the man every night and day. And I never lost 1 minute of sleeping, worried about the way things in my head been.
Koncert Reaktywacja Chatki Żaka to przede wszystkim wielka radość. Wielkie, wielkie są te emocje, naprawdę. To takie poczucie spełnienia misji, poczucie takiego długiego oczekiwania, aż studenci staną na naszej scenie, aż młodzi ludzie coś stworzą i teraz, kiedy możemy zobaczyć, jak oni grają, jak oni śpiewają, no to właściwie jedyne, co mogę powiedzieć, to jest wielka radość i wdzięczność za to, że ten moment już nastąpił.
To jest wydarzenie rzeczywiście wyjątkowe, szczególne w kategoriach rozpatrywane nie tylko wydarzenia uniwersyteckiego, ale myślę przede wszystkim wydarzenia kulturalnego nie tylko w skali akademickiej, ale w skali miejskiej czy regionalnej. Chatka od zawsze, od początku swojego istnienia była ważnym miejscem na mapie kulturalnej Lubelszczyzny i takim to elementem ważnym albo jeszcze ważniejszym, mam nadzieję, będzie niebawem.
Bo nie zapomnisz mnie, gdy moją piosenkę spamiętasz. W melodii jest siła zaklęta i czar, i moc. A choć zapomnisz mnie, piosenkę usłyszysz tę rzewną i tęsknić już będziesz na pewno co dzień, co noc.
No przede wszystkim chcieliśmy pokazać, że działamy na nowo, że chatka się, można powiedzieć, odrodziła. Sama nazwa koncertu, Chatka Żaka Reaktywacja, już wzbudza w nas myśl, że coś nowego się zadzieje. Stąd pomysł właśnie Tomka na uruchomienie orkiestry i zrealizowanie tego koncertu podczas jakby oficjalnego takiego otwarcia tych pięknych przestrzeni kultury studenckiej.
Moim marzeniem było założenie orkiestry rozrywkowej przy naszym uniwersytecie. Za wszelką cenę chciałem, żeby ta orkiestra udowodniła, że jesteśmy tutaj bardzo potrzebni, że jesteśmy orkiestrą, mam nadzieję, zamocowaną tutaj na stałe, bo gramy utwory różnej stylistyki. Gramy muzykę swingową, gramy rockową, gramy popową, gramy balladową, nawet trącimy o muzykę ludową. Więc studenci mają i uczniowie, to też chcę podkreślić, bo mam jeszcze w składzie orkiestry uczniów szkół muzycznych, a nawet uczniów liceum. Więc na domiar tego wszystkiego następnym plusem jest to, że udało mi się skompletować też w składzie studentów naszych lubelskich uczelni, a właściwie wszystkich uniwersytetów.
Perły futra nie są ważne, bo słaba płeć. Zamiast pereł, aut i skarbów wdzięk musi mieć. Miły uśmiech, ładne nóżki, mały nos i ładne brwi. To ważniejsze niż bogactwo, bo w tym wszystkim właśnie tkwi. Seks appeal to nasza broń kobieca.
Myślę, że takiemu przedsięwzięciu towarzyszą bardzo, bardzo, bardzo duże emocje, właśnie szczególnie z uwagi na pandemię, która była. Byliśmy wszyscy zamknięci, nie mogliśmy nigdzie wyjść, nie mogliśmy przeżywać stacjonarnie tej kultury studenckiej. Także jestem bardzo, bardzo szczęśliwa, że mogłam być tutaj częścią tego wydarzenia, ale też być publiką tego wydarzenia, odczuwać te wszystkie emocje, które towarzyszyły artystom i też publice, ciarki, które mnie przechodziły podczas niektórych utworów, a także łzy wzruszenia.
Take my breath away, away. Take my breath away,
Jest to również doskonała okazja, żeby po pierwsze podziękować całemu zespołowi Chatki Żaka za ich wkład, za ten wysiłek i za ten czas oczekiwania w blokach startowych na ten wyjątkowy moment, którym jest dzisiejszy koncert. Tak naprawdę Chatka, troszkę działając w podziemiu, działała również w czasie pandemii. Mnóstwo różnych wydarzeń, różne odsłony, nowa formuła działań na przyszłość. Z niecierpliwością czekamy na to, co przyniosą nam kolejne miesiące.
Planujemy wiele inicjatyw, takich jak koncert Reaktywacja Chatki Żaka. Wszystko to się może dziać dzięki temu, że mamy nowych 6 linii programowych, łatwiejszy dostęp dla naszych studentów, ale też licealistów, przyszłych studentów, do naszych grup, do naszych zespołów, do naszych wydarzeń. Głęboko wierzę w to, że tak naprawdę to my teraz będziemy mieli problem z tym, jak to wszystko ścisnąć w siedmiodniowym tygodniu, bo okaże się za chwilę pewnie, że za mało jest tych dni. Ta obecność młodych twórców, młodych artystów na scenie jest tym, czego w Chatce pragniemy najbardziej. Także będzie tych wydarzeń bardzo, bardzo dużo.
W chatce Żaka wielki szum, przybywa gości tłum. Pani dyrektor wita wszystkich z wielką klasą. Wieczór pełen szaleństw, bo orkiestra swą grą zaskoczy dzisiaj artystyczną masą. Hej! Chatka Żaka, działamy razem, kultury okna otwieramy z pełnym gazem. Chatka Żaka, reaktywacja, na nowo pokażemy, jaka tutaj akcja.